Z firmy P I K.
Saturday morning, jumped out of
Nie ma ogonka Biedronka, tylko Biedronka, nie ma ogonka, tylko ogonka Biedronka.
Zepsułaś to.
Zepsułam Biedronkę! Oh, what What the fuck?
Widzisz te łzy?
Pickbook kropka com. Będzie to Pickbooks. Teraz chciałabym...
No co ja robię, że to nagrywam?
Bo już chciałam. <laughs> Dobra. trzy, dwa, jeden, start. Hej, dzisiaj porozmawiamy sobie o... nie wiem o czym. Zabiję cię. To jest projektogram, to jest strona po... Gówno. I zawsze zaczyna, ty... znaczy trwa tyle zaczynanie.
Dobra.
Także no.
Witam was, kochani.
Nie, nie mówię witam. Nigdy nie mówię witam. Mówię hej! Nie przyzwyczaiła się. Śmiałaś się zawsze z tego.
Jesteśmy szrycze.
Ej, ja nawet nie wiem, jak to buty się nazywają. Kto? No kto? No kto idzie do sklepu w piżamie? I kto ma odczepiony zamek w aparacie? Kto ma odczepiony? No kto? No kto? No kto?
Kto ma popsute włosy? No kto? No kto?
Ja. Znaczy...
Te dwa palce widzisz?
Happy Mouse? Lusia Mouse. Surprise, motherfucker mouse. <laughs>
Zajebiście.
Uuu, zajebiście.
Surprise, motherfucker.
Zajebali mi składaka.
Hej, kochani.
Hej. Mam dzisiaj dla was filmik. <laughs>
Zajebiście.
Dobra. Tarararara. To jest takie chujowe, że ty siedzisz za kamerą, cię widzę. Twoje się podnosi na duchu, a nie, że ja... What the fuck?
A co ja niby robię?
Dobra. Wklej to do bloopersów i, i będziesz miała swój śmiech.
Bla, bla, bla.
No. Tak więc no. No. <laughs> O, o tolerancji. Dobra. Hej, dzisiaj porozmawiamy sobie o tolerancji i problemie, którym jest homofobia. Homofobia. Hej, dzisiaj porozmawiamy sobie o problemie, który... Kurwa, nie problemie, tylko o tolerancji. To przez was.
Spoko.
Ale jak będę to pięćdziesiąt razy powtarzać, to nigdy mi nie wyjdzie dobrze. Tak. Hej! Dzisiaj mam... I Sylwia się ze mnie śmieje. Ehm, nie wiem, co chciałam powiedzieć. No dobra, zaczynamy. No wiem, no ale się stresuję, bo jeszcze jesteś. Nie rozumiem tego, po co mi się świeci ten znaczek. On się zawsze świecił, jak nie było jakiejś pamięci czy czegoś właśnie. W ogóle jakie mam czoło wielkie!
Ojejku!
Dobra. Dzisiaj chciałam wam pokazać takie buty, które dostałam ze sklepu footshop kropka p l i, i, i w ogóle nie wiem, co mówić.
Bloopers!
Ale co ja mam w ogóle o nich powiedzieć?
Bloopers!
Tak. Nie, znaczy, no.
Bloopers!
Buty. Just.
Buty! O kurczę.
O, takie buty. Sylwia mówi, o proszę, buty.
No, nieprawda! Downie.
To coś w stylu, stylu o, okno.
Ty to powiedziałaś, nie ja.
<laughs> Dobra. Jezus, nienawidzę, bo wtedy mam milion montowania, bo muszę tyle wycinać.
No.
Chcesz wyjść? No. Pójdę stąd zaraz. Jak ja nie mogę nagrywać, jak ty jesteś w pokoju obok, to co dopiero teraz?
Dawaj, Jezu, już będę cicho.
Ta, a po nos.
Na klucyk. Na klucyk.
Jasne.
Na klucyk.
Nie czekajcie, tylko pomagajcie. Pa! Ale mi się zrymowało, co? Nie.